Wiesz, tak się łapie i wsuwuję później dopiero.
Dobra, jedziemy. Nie, jeszcze nie, trzeba się przywitać. Spokojnie, opanuj się, chłopie. Jezus, kurwa, mać, spokój.
Rafi, kurwa. Przed treningowi nie wiesz, bo ci kawa ci stanie, kurwa.
Za dużo tych... W chuj kawy naprawdę dużo dzisiaj wypiłem.
Subskrybujcie kanał!
Siemanko internety, w dzisiejszym materiale pokażemy Wam, jak wykonywać facepull. Jak oglądaliście być może nasz ostatni podcast przed treningówkę numer dwa, mówiliśmy tam o tym ćwiczeniu. Jest to jedno z podstawowych ćwiczeń, które musi się znaleźć w trójboju, jeżeli chcecie trenować po prostu długo, ponieważ będzie ono przywracało odpowiedni balans naszej obręczy barkowej. No wiadomo, jako trójboiści bardzo dużo wyciskamy, także musimy też pracować nad siłą górnego grzbietu, tutaj z tyłu, nad naszymi plecami, bo wiadomo, w trójboju, jak i w życiu trzeba mieć silne plecy. Także zaprezentujemy Wam, jak to ćwiczenie powinno wyglądać. Przede wszystkim najważniejsze tutaj będzie odpowiednie ustawienie łopatek. Jeżeli będziemy w trakcie tego ćwiczenia uciekali do elewacji, ciach, to wszystko szlag trafi i na dobrą sprawę będziemy sobie tym ćwiczeniem tylko robić więcej złego niż dobrego. Także na samym starcie musimy pamiętać, żeby ta łopatka była wciągnięta do depresji, ciach, tutaj niziutko, chcemy poczuć, że pracuje nam środek, e, środek e, mięśnia czworobocznego między łopatkami, jak i dolna część tutaj pod tym mięśniem czworobocznym. Jak mamy ustawioną łopatkę już w odpowiednim miejscu, no to możemy rozpocząć to ćwiczenie, które będzie wyglądało tak. No jak się pewnie domyślacie, sama nazwa wskazuje facepull, to ciągniemy w stronę twarzy. Myślimy tutaj gdzieś raczej o czole albo oczach, niż, niż o ustach czy, czy niższej części twarzy, bo najczęściej tu już się pojawiają jakieś tam inne błędy wtedy. Także znowu łopatka zabetonowana, znaczy może nie zabetonowana, ale ściągnięta w dół. Ciągniemy sobie wysoko, także pojawia tu się element rotacyjny od razu, także też pracujemy nad mięśniami stożka rotatorów barku. I tak to ćwiczonko wygląda. To jest wersja taka podstawowa, można powiedzieć, bez takiej pełnej rotacji. Jeżeli byśmy chcieli sobie troszkę bardziej właśnie zaangażować tutaj rotatory, to możemy sobie przejść na zwykłą linkę.
Linki są dłuższe, więc umożliwiają też trochę większy zakres ruchu. No i też trochę inaczej prowadzimy, bo prowadzimy w sumie na czubek czoła, co Adaś zaraz pokaże. No właśnie.
Tutaj dociągamy bardzo mocno. Końcowy fragment ruchu wygląda bardzo podobnie do pozycji kulturystycznej double biceps frontem. Także tutaj możemy podpatrzeć od kulturystów, jak to powinno wyglądać. I znowu, zobacz, tutaj trabant ma wręcz luźne kaptury. W ogóle tu nie ma napięcia. Wszystko, całą pracę wykonuje środek i dół tricepsa. I do tego tutaj jeszcze, tak wcześniej powiedzieliśmy, rotatory bardzo fajnie tutaj pracują, także w tym momencie jest to naprawdę genialne ćwiczenie akcesoryjne pod, e, pod wyciskanie.
Oczywiście standardowe tutaj spięty brzuch, prosta sylwetka, delikatnie napięte pośladki, które stabilizują nam miednicę. To wszystko naprawdę ma znaczenie, bo jeżeli tutaj będziemy mieli niedbałą pozycję, to gwarantuję Wam, że później wykonując boje, ta pozycja również nie będzie odpowiednia, będzie właśnie taka niedbała i no to będzie powodowało szereg różnych innych problemów. Także nie traktujcie swojego ciała, że tak powiem, miejscowo. To jest Wasze ciało i to trenujecie, a nie to, to, czy tam to.
No i nie ma tu miejsca na ego lifting, to ćwiczenie może zostać wykonane poprawnie. No wiadomo, im więcej ciężaru to gdzieś wejdzie, ale my chcemy wiedzieć, gdzie wejdzie, a nie zostawić to przypadkowi.
Facepulli ogólnie trzeba robić, trzeba robić i trzeba robić dużo, także niekoniecznie tu się musicie zafiksować na powtórzeniach rzędu tam, nie wiem, dwanaście, pięćdziesiąt. Nieraz rozpisywałem swoim zawodnikom, że po prostu mają zrobić dwieście facepulli na danym treningu. Ewentualnie kiedyś chyba od Trabanta zerżnąłem jeden pomysł, że ma sobie puścić piosenki Katy Perry i dopóki Katy nie przestanie śpiewać, to po prostu napieprzasz facepulle, co też może być całkiem spoko pomysłem. Spróbujcie na sobie, zobaczcie, że następnego dnia będziecie plecy czuli, jakby ktoś wam żelazko tam przyłożył między łopatkami. Także też całkiem spoko alternatywa. No i chyba tyle, nie? Tak. Tyle. <laughs> Piona.
Pozdro.
Dobra, musimy częściej mówić, żeby subowali kanał, bo jak patrzyłem ostatnio, sześćdziesiąt procent sub, y, oglądających nie subuje naszego kanału. To dużo.
I w tym ćwiczeniu subujcie kanał, możecie zauważyć <laughs> wspaniałą aktywację, subujcie kanał <laughs> mięśnia najszerszego grzbietu.
Strasznie dużo.
Dobrze.
Możecie wrzucać taką grafikę, kurwa, na filmie, że subuj kanał, kurwa.
Subuj kanał. Nie wiem.
Bo to zawsze, wiesz, ktoś obejrzy, a chuj, przypomina mi się, że może sobie sub, suba dać, nie?
Subuj kanał. Nie wiem, no kurwa, dla mnie to jest takie oczywiste, że jest taka funkcja, kurwa, YouTube'a.
No tak, ale to nie masz tak, że oglądasz kogoś długo i nagle masz takie, ty kurwa, nie, nie subuję go w ogóle.
Nie.
Ja tak mam czasem, że...
Nie, nie, bo ja oglądam z kanału Podsztanga, Juran subuje wszystko, kurwa.
Aha, <laughs> no to...
Juran to ma tyle kanałów subowanych, że nawet patrzy, to jakieś ciekawostki historyczne, kurwa, trójbój, tutaj podróże kulinarne Makłowicza, trójbój, Metallica, trójbój, wszystko tam jest chuj, nie?
A nie, to ja mam, mam tak, że oglądam... Nie, to ja mam tak, że wzrok kogoś oglądam i mam takie kurwa, ale ze mnie chujowy nawet mu suba, nie? No.
Subskrybujcie kanał!
Ja będę stał tu za wami z taką zostawcie suba.
Jezus Maria.
Tak podwiń koszulką, tak?
Uuu.
<laughs> Nie?
Zostawcie suba.
Dobra.
Zostawcie suba, suba, ba.